Absolutnie najszybszy samolot, jaki kiedykolwiek powstał. Prędkość, którą osiągnął, daleko wykracza poza to, czego większość z Was się spodziewa i przekraczała ona prędkość dźwięku nie raz, nie dwa czy trzy razy, a aż niemal dziesięciokrotnie. Chodzi oczywiście o spektakularnie wyglądający i szalenie zaawansowany X czterdzieści trzy. Eksperymentalne jednostki zbudowane przez NASA w liczbie trzech były samolotami bezzałogowymi, to znaczy w ich środku nie siedział żaden człowiek, sterowanie odbywało się poprzez systemy autonomiczne, odgórnie zaprogramowane, co biorąc pod uwagę osiągi i przyspieszenie maszyny, nikogo dziwić chyba nie powinno. Ludzki organizm nie byłby zwyczajnie w stanie znieść dłuższej ekspozycji na takie warunki, poza tym maszyna projektowana była z myślą o samozniszczeniu po osiągnięciu swojego celu. Silnik strumieniowy wykorzystywany w przypadku X czterdzieści trzy opierał się na wyjątkowej technologii. Mowa o scramjecie, napędzie, w którym spalanie zachodzi przy prędkości naddźwiękowej, a całość działa bez użycia jakichkolwiek ruchomych części. Powietrze wpadające do wlotu silnika z ogromną prędkością zostaje sprężone jeszcze przed komorą spalania, wyłącznie dzięki geometrii wlotu i sile własnego pędu, bez udziału sprężarek. Następnie w strumieniu powietrza, wciąż poruszającym się z prędkością naddźwiękową, dochodzi do wtrysku paliwa i zapłonu. Dzięki takiemu podejściu nie tylko osiągnięto ekstremalną wydajność przy ogromnych prędkościach, ale też radykalnie ograniczono masę całego układu. Mierzący trzy i pół metra długości i półtorej metra rozpiętości samolot ważył zaledwie tonę. Oczywiście fakt, że rozpędził się do prędkości niemal dziesięciu machów, dokładnie do dziewięć przecinek sześć macha, wymagał odpowiedniego przygotowania. Maszyna została najpierw wyniesiona na wysokość kilkunastu kilometrów przez gigantyczny bombowiec B pięćdziesiąt dwa Stratofortress, a następnie wypuszczona z podłączoną do siebie rakietą Pegasus, która kontynuowała wynoszenie. Gdy osiągnięto wysokość trzydziestu trzech kilometrów, X czterdzieści trzy odłączył się od rakiety, załączył silnik strumieniowy i pomknął ze wspomnianą prędkością. Aby ją osiągnąć i utrzymać, samolot potrzebował dodatkowych dziesięciu sekund, a następnie zaczął spadać. Po kilkunastu minutach szybowania wpadł do Pacyfiku, gdzie dokładnie to oczywiście ściśle tajne. Co ciekawe, budowano jeszcze jeden wariant maszyny, X czterdzieści trzy D, który miał osiągać prędkość aż piętnastu machów, ale administracja kierująca agencją te dwie dekady temu nie zdecydowała się na kontynuację badań. Czy słusznie? Dajcie znać w komentarzach.